Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym pokazać Wam, jak zmniejszać i powiększać tekst naszego wyświetlacza i napisanego tekstu. Jeżeli chcemy, jeżeli chcemy powiększyć, zmniejszyć tekst, to patrzcie. Można sobie powiększać, patrzcie, raz i patrzcie, jaki duży tekst. A żeby zmniejszyć, to tak samo. I robimy, to było tak. Widzicie, jakie to proste? O małym tekstem, yy, widzicie, jakie to proste? Yy, wystarczy suwaczek mieć w telefonie, żeby zmniejszyć lub zwiększyć tekst. Widzicie, jakie to proste? Mm. Dziękuję serdecznie, subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie. Pozdrawiam Anię, Emilię i wszystkich moich subskrybentów, aby tak dalej. Jesteście super.